Cześć, witam Was na kanale Fotografujemy Nieruchomosci, kanale poświęconym fotografowaniu architektury i wnetrz. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o fotografowaniu pod światło. Zapraszam. Na początku chciałbym zaprosić Was do dołączania do grupy na Facebooku. Grupa nazywa się tak jak kanał, czyli Fotografujemy Nieruchomosci. Pod każdym z filmów znajdziecie link, który zaprowadzi Was bezpośrednio na grupę. A jeżeli chcecie szukać przez Facebook, możecie wpisać w wyszukiwarkę Fotografujemy Nieruchomosci, ale bez polskich znaków, wtedy na pewno nas znajdziecie. Mam nadzieję, że grupa rozwinie się i będziemy służyć sobie nawzajem pomocą. Będziemy chwalić się swoimi zdjęciami, pytać o poradę bardziej doświadczonych fotografów. Przejdźmy do rzeczy. Tematem dzisiejszego odcinka jest fotografowanie pod światło. Fotografując pod słońce, pod światło, nasz obiektyw staje się mało kontrastowy i pojawiają się flary, które bardzo brzydko wyglądają na zdjęciach. W bardzo prosty sposób można się tego pozbyć, używając kilku bardzo prostych trików. Jeżeli mamy światło, które wpada nam z boku obiektywu, z jednej albo z drugiej strony, bardzo prostym sposobem jest przysłonięcie sobie otwartą ręką tego światła, oczywiście poza polem widzenia obiektywu. Wtedy spokojnie będziemy mogli sfotografować nasz, nasz dom czy ogród bez żadnych utra- żadnej utraty jakości. Jeżeli mamy światło z przodu, jest, jest ono przed nami i fotografujemy um, prosto pod słońce, musimy użyć tej samej metody, ale starajmy się, żeby ten przysłaniający przedmiot czy, czy nasza ręka zajmowała jak najmniej, najmniej miejsca w kadrze. Wtedy będzie bardzo łatwo ją można usunąć w Photoshopie czy w Lightroomie. Ja zawsze przykładam palec lub dwa, zasłaniam sobie bezpośrednio słońce i wtedy w bardzo prosty sposób pozbywam się tego w Lightroomie i mam zdjęcia bez utraty kontrastu, bez utraty, bez flar, bez żadnych niepotrzebnych, niepożądanych efektów. Przejdźmy teraz do Lightrooma i Photoshopa. Już mamy nasze zdjęcia zaimportowane do Photoshopa. Zaczniemy jak zwykle od korekcji obiektywu i nadania profilu obiektywu. Już jest zrobione. Odznaczmy. Przejrzyjmy sobie, co tutaj mamy.
To jest takie zdjęcie właśnie zrobione pod światło. To jest to samo zdjęcie bez zasłonięcia obiektywu. Zobaczcie na tą flarę tutaj. Jest cała flara, jakiś taki fioletowy tutaj. Więc to można było spokojnie usunąć, ale zobaczcie, że tutaj w ogóle na tym zdjęciu, na tym zdjęciu w ogóle nie ma, nie ma kontrastu za bardzo, chociaż nie było robione idealnie pod światło, tylko to światło, słońce było z lewego górnego rogu nam świeciło, ale za bardzo tu nic nie można zrobić z tym zdjęciem. Więc zaznaczmy sobie nasze trzy pliki, trzy pliki, z których zrobimy H D R na początek. Bo robiłem tu trzy różne ekspozycje, żeby, żeby wyciągnąć i cienie w, tutaj na tym płocie, na tej trawie i żeby mieć fajny obraz nieba. Więc połączmy sobie te trzy pliki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy już naszego H D R-a. Zobaczcie, że jest całkiem fajnie oświetlony. Nie ma nigdzie przepaleń. Tutaj jest dość sporo szczegółów w tym, w tym cieniu. Można jeszcze oczywiście te szczegóły tutaj wyciągnąć przez dodanie, przez rozjaśnienie cieni. Ale zostawmy to tak jak jest. Dzisiaj to nie, nie to jest naszym tematem. Usuwanie tego można e, zrobić na różne sposoby. Można spróbować zrobić to w Lightroomie. Tym pędzlem. Zobaczymy, skąd sobie e, popróbkuję e, Lightroom tą część zdjęcia. Może to być trudno. No nie wygląda to dobrze, jest to jakaś biała plama. Więc odpuśćmy sobie e, Lightrooma i przejdźmy do Photoshopa. W Photoshopie też można to na różne sposoby pousuwać. Tu jest podobne narzędzie jak w Lightroomie. Zobaczymy, jak ono zadziała tutaj. No, wygląda to dużo lepiej. Ale można też zrobić to w inny sposób. Można sobie zaznaczyć tą część zdjęcia. Nie musimy tego robić dokładnie. Ważne, żeby to zaznaczenie było nie na samych krawędziach tej ręki, tylko troszeczkę, troszeczkę dalej, żeby nam Photoshop spokojnie mógł popróbkować i żeby nie było tam żadnych, żeby nie było żadnych tutaj krawędzi, nie zostały nam na, na zdjęciu. Dobra, mamy już zaznaczone. Teraz robimy sobie Content Aware. Wciskamy OK, sprawdzimy, jak wyjdzie to tą metodą.
Myślę, że wygląda całkiem nieźle. Nie widać śladu, nie, nie ma śladu, żeby, żeby było coś zmieniane. Żeby to zrobić jeszcze lepiej, można było po prostu wymienić to niebo całe. I trzecią, trzecim sposobem, jakim, w jakim możemy wymienić to, usunąć tą, tą część kadru, jest po prostu klonowanie. Zaznaczamy sobie manualnie fragment, z którego będziemy próbkować i ręcznie usuwamy. Można to zrobić jeszcze na niższym e, kryciu. Dużo lepiej by to wyszło. Dobra. To już poznaliśmy wszystkie metody, jakimi można wymienić, wymienić to, o, usunąć tę, tą rękę z kadru. Zrobimy sobie jeszcze jedno zdjęcie. To jest podobny kadr, więc nie ma sensu chyba tego robić. Możemy sobie spróbować mm, któryś z tych. Tutaj mamy trochę więcej tej ręki widać. Mamy gorszą trochę sytuację, bo są drzewa, które prawdopodobnie przy, przy klonowaniu będą, będą, będą nam sprawiały problem. To jest jeszcze inne zdjęcie, ale mimo tego, że zasłoniłem sobie obiektyw, e, widać tutaj e, flarę. Że to sobie odpuścimy, spróbujemy zmienić sobie. A tutaj zresztą też chyba jakieś zabrudzenie na obiektywie jest na obiektywie jest widoczne. To musimy to bardziej zasłaniać e, słońce, żebyśmy nie mieli takich problemów. No ale spróbujmy sobie zrobić e, trzy zdjęcia. Dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy to jest H D R ma w ogóle jakiś sens, no ale sprawdzimy. No ma, jest jednak rzeczywiście tutaj sporo. Bo też przy tym H D R-ze może być problem z tymi krzaczkami. One mogą się nie połączyć. No, zobaczymy, co tu się zadziało. Ale jest ok, dobra, to jest w porządku. Nie ma tu większego problemu. Myślę, że nie ma co tutaj kombinować w Lightroomie z usuwaniem. Przejdźmy od razu do Photoshopa.
I spróbujmy sobie to usunąć jak w poprzednim. Najlepiej usuwa się, jeżeli mamy, jeżeli mamy jednolitą jakąś przestrzeń. A tutaj z tym drzewem i tutaj z tym, z tą częścią tutaj mogą być problemy. Zobaczymy, jak sobie z tym Photoshop poradzi. Dobra. Ok, nowa selekcja i jedziemy z Content Aware'em. No, dramatu nie ma, ale na pewno tutaj jest, tutaj się pojawił problem. Jest dość sporo miejsca dookoła, żeby się nie bawić z tym wszystkim. Można sobie po prostu przekadrować to zdjęcie w ten sposób. I nie ma problemu już z drzewem. Nie wiem, czy w sumie tej ręki nie można było usunąć z kadru w ten sposób. Spróbujmy. No nie, nie poszłoby to tak łatwo. Dziękuję za oglądanie odcinka, zapraszam na następne.